Dzień dobry Państwu. Czytałem komentarze, na których część z Was tęskniła za odcinkami w starym stylu, więc zrobiłem sobie herbatę i postanowiłem opowiedzieć w ten weekend o czymś innym. Ten człowiek, którego tutaj widzicie, to Ilja Riepin. Jeden z ciekawszych, na pewno technicznie sprawniejszych artystów carskiej Rosji. Autor obrazu, który osobiście robi na mnie nieodmiennie ogromne wrażenie. Jest to obraz z Iwanem Groźnym, który zabija swojego własnego syna. To, co przede wszystkim w tym obrazie robi to wrażenie, to oczy cara, w których widać szaleństwo i przerażenie tym, co on sam zrobił. Jednak nie o tym obrazie będziemy dzisiaj opowiadać, a o tym. Ilja Riepin w 1869 roku wybrał się w miejsce, w którym rzeka Iżora wpada do rzeki Newy i tam miał po raz pierwszy w swoim życiu spotkać burłaków. Porazić malarza petersburskiego miał zarówno wygląd tych ludzi, jak i ich ciężka praca. On sam później, kiedy już trochę więcej z nimi spędził czasu nad Wołgą, bo niedługo później jego wysłano na taki staż do Samary, tam miał więcej się z nimi pospotykać i miał mówić, że wyraz twarzy burłaków zawsze był zły, a ich twarze blade, patrzenie im w oczy miało być nieprzyjemne do tego stopnia, że zaraz się spuszczało wzrok. Ten obraz, który powstał w 1873 roku, został wystawiony i od razu sprzedany wielkiemu księciu Władimirowi Aleksandrowiczowi, który go powiesił w sali bilardowej swojego pałacu, Pałacu Władimirskiego w Petersburgu. Tak wyglądało to miejsce. Wielki książę zapłacił za ten obraz 3000 rubli i to w tamtych czasach, żebyście Państwo mieli wyobrażenie, było wynagrodzenie dla wszystkich w zasadzie tych ludzi, których widzimy na obrazie, no, tych, których widzimy na pierwszym planie, jeszcze tego w czerwonej koszuli na statku, za jakieś 20-30 miesięcy ciężkiej pracy. Co ci ludzie robili, jak tutaj dość dobrze widzimy, oni ciągną statek. Na tym polegała praca burłaków, która rozpoczęła się mniej więcej w wieku XVI. Oczywiście nie możemy mieć absolutnej co do tego pewności, jak to zwykle bywa w historii, jednak wiemy, kiedy ostatecznie burłacy zniknęli z terenów dzisiejszej Rosji, a zniknęli w roku 1929, kiedy ówczesna Władza radziecka, konkretnie Narodny Komisariat Putiej Soobsienia, czyli Ludowy Komisariat Linii Komunikacyjnych, można by powiedzieć, że transportu, zdelegalizował pracę burłaków. Przy czym tak naprawdę oni zaczęli zanikać już wcześniej, zresztą tutaj już na obrazie z 1873 roku jest taki drobny szczegół. Tu w tle widzimy za tym statkiem inną jednostkę pływającą, która już ma komin i z tego komina unosi się dym, co oznacza oczywiście, że to jest statek parowy. To właśnie napęd parowy sprawił, że burłacy po stuleciach przestali być potrzebni. A oni faktycznie byli potrzebni w roku 1829. Pan Arseniewicz, który pisał przegląd hydrograficzny Rosji, pisał, że na Wołdze pracowało prawie 250 tysięcy ludzi, a na Oce około 150 tysięcy, z czego duża część to byli właśnie burłacy. W połowie XIX wieku na Wołdze pracowało około 100 tysięcy samych właśnie burłaków. To nie byli oczywiście wszyscy pracownicy transportu rzecznego, ale ich znacząca część. I oni faktycznie ciągnęli statki, zapewniając transport przede wszystkim w tym kierunku, w którym transport musiał się odbywać, można by powiedzieć, wbrew nurtowi rzeki. Wołga, bo przede wszystkim tam odbywał się transport przy użyciu burłaków, jest rzeką, nad którą wiatr wieje zazwyczaj dość niemrawo, więc ten napęd żaglowy byłby tutaj mało przydatny. On był wykorzystywany jako dodatek, zresztą to dobrze widać na obrazie. Ten statek, który tu widzimy i on nosił taką nazwę miejscową Raszywa, był statkiem żaglowym, ale ten żagiel stanowił od czasu do czasu pomoc dla burłaków, a nie bezpośrednio podstawowy napęd. Więc faktycznie przez stulecia, tak jak mówię, od wieku XVI do w zasadzie końcówki wieku XIX to było ważne, ta główna arteria komunikacyjna Rosji, jaką była Wołga, była obsługiwana głównie przez tych ludzi, którzy siłą swoich mięśni, o wiele rzadziej konno, ciągnęli statki. Jeszcze żebyśmy się dobrze zrozumieli, dopiero w 1851 roku pojawiła się pierwsza znacząca linia kolejowa na terenie dzisiejszej Rosji. To była linia Moskwa-Petersburg. Oczywiście ona daleko nie pokrywała wszystkich transportowych potrzeb Imperium Rosyjskiego i jeszcze długo po jej powstaniu transport rzeczny był wyjątkowo istotny, zwłaszcza że na przykład tamtym transportem odbywały się Podróże zarówno ziarna, jak i na przykład ropy naftowej z Baku to była faktycznie taka główna arteria komunikacyjna imperium. Mówię tutaj o Wołdze i jej dopływach. Mam też nawet zanotowane wymiary takich standardowych statków, tych tak zwanych raszyw, które pływały od Wołgi do Morza Kaspijskiego, przez Wołgę do Morza Kaspijskiego. To zazwyczaj było do 50 metrów długości, 11 metrów szerokości i tacy burłacy byli w stanie przeciągnąć ten statek mniej więcej do 13 kilometrów na dobę, a to była długa trasa, realnie długa. Wołga jest potężną rzeką, możemy ją sobie tutaj zobaczyć. Taka najczęstsza trasa to był Niżny Nowgorod do Astrachania. Niżny Nowgorod był ważnym handlowym miastem, trzeba było przepłynąć obok miasta Czebaksary, Kazań, Uljanowsk, Togliatti, koło Samary, Saratowa, Wołgogradu. To jest trasa na 2172 km, która zajmowała od 2 do 3 miesięcy i tak jak wspomniałem, cały ten zespół, tak zwany artel, dostawał za to około 300 rubli, plus wyżywienie. Tam były też premie, na przykład jeśli trzeba było ściągać taki statek z mielizny, no to wypłacana była premia za dodatkową pracę gotówką i dodatkowo wódką. Jeszcze tutaj warto powiedzieć, że to, co widzimy na zdjęciach i na obrazach, to jest tylko jeden ze sposobów, w jaki ci ludzie, zresztą kobiety także to się zdarzało, ciągnęli te statki. To znaczy, tak jak na obrazie Ilii Riepina, oni mieli do siebie przymocowane pasy, które były połączone z liną, która była z kolei przymocowana do statku i w ten sposób go ciągnęli. Natomiast był jeszcze jeden sposób, także praktyczny w niektórych momentach, to znaczy marynarze wypływali niedużą łódką w kierunku, w którym chcieli, żeby statek płynął. Tam zarzucali kotwicę na długiej linie i ci burłacy szli od dzioba do rufy, tam nawijali tę linę na specjalny bęben i w ten sposób przesuwali statek w stronę miejsca, gdzie zarzucono kotwicę. Kiedy już do niego dopłynęli, no to oczywiście tą łódeczką wiosłowo przedzierali się kawałeczek dalej, znowu zarzucali i znowu ciągnęli. Nic dziwnego, że te 13 km dziennie to był maksymalny raczej wynik, bo faktycznie jest to sposób dość trudny dla tych ludzi, wymagający sporo wysiłku. Oczywiście były sposoby, żeby sobie z tym wysiłkiem radzić i to nie byli po prostu Niewykwalifikowani pracownicy, którzy niczym woły po prostu ciągnęli. Tam były swoje sposoby, swoja organizacja, przede wszystkim zwłaszcza w tych najcięższych momentach, żeby sobie pomóc, śpiewano piosenki. To jest bardzo stary sposób na to, żeby zsynchronizować wysiłek fizyczny wielu ludzi i to faktycznie tutaj także działało, ale była też tutaj pewna hierarchia, która zapewniała organizację pracy. Mieliśmy tutaj głównego człowieka w artelu, to był tak zwany wodolif i on znajduje się na tym obrazie, to jest człowiek w czerwonej koszuli na pokładzie statku. To był człowiek, który odpowiadał za umowę z przewoźnikiem, za towar w czasie transportu. Taki, nazwijmy to, pracownik wyższego szczebla, kierownik, ale także sama ta ekipa ciągnąca miała swojego kierownika, na którego mówili dziadzia, czyli taki wujek. On między innymi organizował zakup jedzenia dla ludzi, a z kolei na czele tego pochodu, na czele bezpośrednio tych idących, szedł człowiek, na którego mówili Szyszka. Ale to zabawne, bo mój pies ma na imię Szyszka, ale podejrzewam, że etymologia obu tego imienia i tej nazwy była zupełnie inna. Na samym końcu pochodu ciągnących szli z kolei kosnyje, którzy pilnowali, żeby nikt się nie obijał, pilnowali, żeby lina się nie zaplątała i generalnie także pomagali w organizacji tego ciągnięcia. Są tutaj pewnego rodzaju sprzeczności w ocenie tego zjawiska. Pod koniec XIX wieku burłacy stali się swojego rodzaju symbolem nierówności społecznych i zacofania Imperium Rosyjskiego, takim wewnętrznym. To znaczy inteligencja rosyjska dostrzegająca, przynajmniej częściowo dostrzegająca potrzeby zmian w społeczeństwie, uznała, że burłacy, zresztą w dużej mierze słusznie, są rodzajem, tą klasą społeczną, która może stać się symbolem ucisku i zacofania, tak jak mówię. Choćby dlatego, że no jednak wykorzystywanie siły mięśni ludzi w dobie rewolucji przemysłowej no faktycznie nie było szczególnie nowoczesne. Jednocześnie da się znaleźć informacje mówiące o tym, że ci ludzie byli dobrze odżywieni, a ich praca nie była aż tak ciężka, że po tej pracy mieli jeszcze siły, żeby Czy to zorganizować sobie jakąś rozrywkę, czy też w inny sposób skorzystać z życia. Osobiście raczej skłaniałbym się ku tej wersji, że faktycznie nie była to praca łatwa. Tak jak mówiłem, jedno pokonanie standardowej odległości, jaką oni przebywali z Niżniego Nowgoroda do Astrachania, to jest do 3 miesięcy. Oczywiście sezon na ich pracę nie trwał cały rok, ale tak czy inaczej przez dobre pół roku oni musieli znajdować się poza swoim stałym miejscem zamieszkania. W sposób dość oczywisty możemy zrozumieć, że nie byli to ludzie, którzy posiadali jakieś możliwości uprawy roli, choć oczywiście mówimy tutaj o czasach albo sprzed reformy ziemskiej, albo bezpośrednio po niej, kiedy trudno mówić tutaj o jakichś chłopach posiadających na własność swoją ziemię, którą mogliby uprawiać. To był bardziej skomplikowany temat, ale tak czy inaczej byli to ludzie, którzy z różnych powodów nie mogli sobie pozwolić na to, by osiąść w jednym miejscu, mieć rodzinę, uprawiać ziemię i budować coś trwałego. Więc faktycznie był to tryb życia komplikujący wiele spraw, choć z drugiej strony znajdują się także źródła podkreślające, że byli to ludzie szanowani w społeczeństwie, zwłaszcza ci wyżej postawieni, Wodoliw, Szyszka, Dziadzia, no ci po prostu ciągnący, z tym bywało różnie. Natomiast ci znajdujący się trochę wyżej w artelowej hierarchii mogli liczyć na szacunek w społeczeństwie. Ostatecznie jednak najpierw silnik parowy, później już oficjalnie decyzja Ministerstwa Radzieckiego, czy też Ludowego Komisariatu, bo tak to się wtedy nazywało, zakończyło tę praktykę, choć jeszcze przyszedł na koniec jeden krótki moment w czasie II wojny światowej, kiedy sytuacja była ogólnie na tyle zła, że pojawiają się informacje, że wtedy ten rodzaj transportu był także wykorzystywany. Ostatecznie jednak po burłakach został przede wszystkim obraz Ilii Repina, który faktycznie pokazuje nam jeden z wielu takich symbolicznych aspektów, które doprowadziły do rewolucji rosyjskiej, bo faktycznie pomijając to, co z tej rewolucji ostatecznie wyniknęło, była to rewolucja, która faktycznie wynikała z tego, że sytuacja społeczna w kraju była bardzo trudna dla bardzo wielu do zaakceptowania. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że to było ciekawe i zobaczymy się niedługo.